Jedna osoba stoi za podopiecznym, a jedna naprzeciwko. Przygotowujemy podopiecznego do przesadzania. Blokujemy wózek, usuwamy podnóżki, podnosimy barierkę. Następnie osoba stojąca za podopiecznym podtrzymuje za obręcz miednicy, a osoba z przodu chwyta za łopatki i rytmicznym ruchem na komendę podnosimy podopiecznego. Z pozycji stojącej każdy z opiekunów ustawia się po jednej ze stron podopiecznego, który opiera nam ręce na ramionach, a nasze ręce podtrzymują pas lub miednicę. Podczas siadania pamiętaj, by pracować z ugiętymi kolanami i wyprostowanym kręgosłupem. Poinformuj podopiecznego, co będziesz wykonywać. Współpracuj z podopiecznym oraz drugim opiekunem. Jeśli masz regulowane łóżko, dostosuj wysokość do potrzeb podopiecznego. Zachęcaj podopiecznego do współpracy.